Witajcie w naszym biurze w Rzeszowie, w którym jedenastego maja o godzinie dziesiątej poprowadzimy konferencję Sagitum Sales poświęconej systemowi C R M w WEBCON B P S.
Jeżeli sprzedajesz tak jak my lub zarządzasz sprzedażą, dobrze wiesz, jak ważny jest sprawny system C R M.
Najlepiej taki, który jest dopasowany do potrzeb organizacji.
Bez względu na to, z jakich systemów korzystasz, chcieliśmy zaprosić Cię do uczestnictwa w naszej konferencji, podczas której pokażemy, jak uporządkować działania handlowe.
Oraz jak dopasować procesy sprzedażowe do zmieniającej się sytuacji na rynku.
Zapraszamy do poznania naszego tajnego składniku sukcesu w sprzedaży.
Do zobaczenia. Kto nam mówi trzy, cztery? Ty mówisz, Piotrek?
A jak trzymasz ręce?
No wzdłuż ciała.
Aha.
No to jak ci idzie. Dobra, zaczynamy?
Trzy, cztery. Ja mam mówić, ty mów trzy, cztery.
Ty zaczynasz.
Ja, ja, no. No i co? Zapraszamy. <laughs> Zmieniłeś scenariusz.
Zapraszamy. A może być, może tak na luzie.